Osoby, które chcą przejść na dietę, strasznie się obawiają tego, że będą chodzić głodne. Na przykładzie Kamila, który schudł 6 kg w ciągu 3 tygodni, pokażę Wam, że wcale nie trzeba chodzić głodnym, żeby redukować swoją wagę. Tylko powiedz mi, czy chodzisz głodny?
Dwa posiłki dziennie tak mam właśnie w waszej diecie. Dobrze się czuję. Nie chodzę jakiś głodny, najadam się, porcje wiadomo, nie są duże, ale najadam się.
Ja widzisz. Aha.
Przesadzałem z tymi właśnie ziemniakami, makaronami, często konsekwencje.
Tak. Dopychacze, pasza. No to świetnie.
Naprawdę wasza dieta keto jest super, ja jestem zadowolony. I pyszne jedzenie, bo moja kobieta nie jest za keto, a sama jak robię obiad, je, jej też to smakuje.
Ehe. No widzisz.
Super.
No fajnie.
Ja porównuję, że to jest nawet lepsze jedzenie niż to ziemniaki, makarony i tym podobne.
I chleby, nie? No i chleb też, wiesz, musiałeś sobie odpuścić, tak.
Chleb to jest zabijacz. A wiadomo, jak człowiek je chleb, to je rano, po południu też przegryzie i na wieczór też, bo kolacyjka, tak?
Tak. Tak. Troszeczkę sera, troszeczkę szynki i chleb, chleb, chleb.
To jest błąd.
Zredukował 6 kg? Nieźle, pewnie chodził na siłownię albo cardio.
Też chodzę do pracy, na siłownię i chudam, ale tutaj chodzę do pracy, jem zdrowo, wasze jedzenie, kilogramy lecą.
To właśnie, to jest ten cud, który ja też kocham, bo ja też nie lubię wysiłku, sam wiesz.
Na